Największe jednorazowe zwycięstwo polskich myśliwców. osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku trzysta piętnasty Dywizjon Myśliwski w pełnym składzie dwunastu samolotów Mustang trzy wziął udział w patrolu nad Francją. W rejonie Beauvais Polacy napotkali grupę około sześćdziesięciu samolotów Focke-Wulf F W sto dziewięćdziesiąt, które dopiero co wystartowały i formowały szyk. Nasi myśliwcy, niewiele czekając, uderzyli z zaskoczenia. W wyniku walki zgłosili zestrzelenie szesnastu maszyn wroga na pewno, jednej prawdopodobnie i uszkodzenie trzech. Po wojnie zweryfikowano te dane i przypisano Polakom dwanaście zestrzeleń pewnych. Z lotu nie powrócił jednak dowódca dywizjonu, kapitan Eugeniusz Horbaczewski, który po zestrzeleniu trzech maszyn niemieckich sam niestety został strącony. Wrak jego maszyny odkryto dopiero w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Bohaterski pilot został pochowany na cmentarzu komunalnym w Creil. Było to największe jednorazowe zwycięstwo pojedynczego dywizjonu w historii lotnictwa polskiego i brytyjskiego.